Dzień dobry, tu Sherlock, witajcie w 18. odcinku Czołgowej Szkoły i dzisiaj zobaczymy mecz, który równie dobrze mógłby znaleźć się w loży szyderców, ale wykorzystamy go do znacznie ważniejszych celów. Mianowicie chcę pokazać Wam siłę, abyście uzmysłowili sobie, jak wygląda zwycięstwo po najmniejszej linii oporu i jak wygrywać dzięki najłatwiejszej sile, czyli przewadze ilości. Zobaczcie, co robi nasza drużyna. Na bazie zostało tylko kilku graczy, a na pion 890 udała się cała reszta. Kilka czołgów zostanie na snajpie na hillu w okolicach G0, ale zdecydowana większość będzie puszować wspólnie róg na wschodniej flance. Udało się wyspotować przeciwnego top tiera i odpowiedzcie mi, ile wynosiły jego szanse, aby nam się przeciwstawić. Był przecież top tierem, momentami miał nawet trochę pancerza. Ile strat był w stanie nam zadać w zaistniałej sytuacji? No właśnie, nie zdążył nawet zrobić pod siebie i jego przygoda w tym meczu dobiegła końca. A jak sytuacja wyglądałaby, gdybym tylko ja był w tym momencie na pozycji, aby z nim walczyć? Ma przewagę tieru nade mną w walce 1 na 1, mógłby ze mną wygrać, ale przez to, że była ze mną praktycznie cała moja drużyna, zniknął tak szybko, jak się pojawił. Tym bardziej, że większość moich sojuszników chce aktywnie puszować i mieć wpływ na bitwę. Nie stoją gdzieś poza kombatem, tylko zobaczcie, puszują ramię w ramię i kilku ludków ubezpiecza nas po długości w przestrzale. Mamy więc czołgi na pierwszej linii, sporo graczy na drugiej jako bezpośrednie wsparcie i snajperów na trzeciej. Masa graczy, która chce zrobić jedną rzecz. Zobaczcie jednak, co mają przeciwnicy. Kilka przestraszonych czołgów za kamieniem. I w tym momencie, gdy nikt nie nadszedł im z odsieczą, mecz praktycznie już się zakończył, bo bez problemu natłuczemy tym dwóm osamotnionym nieszczęśnikom, wynik będzie wynosił 5-0 i skoro przeciwnicy nie nadeszli z pomocą, nie zgrupowali się, aby nas zatrzymać, nie będą też w stanie zrobić tego, gdy na naszym koncie będzie już 5 luf przewagi. Przeciwnik teraz nagle nie teleportuje się na dogodne dla siebie pozycje, aby kupić reszcie swojej drużyny czas na przyjście im z pomocą. Nie, nie, nie. Przeciwnicy zajęli sobie mid i czekali, podczas gdy cała nasza drużyna gasiła ich kolegów jednego po drugim, a przewaga luf była tak gigantyczna, że nierzadko puszowani na pyrę przeciwnicy mogli oddać wyłącznie jeden strzał.
Oponenci zostali z zaskoczenia zmuszeni do walki z większością naszej drużyny, zajęli sobie zwyczajowe pozycje i zostali po prostu zaorani w kilka sekund. Nie wycofali się, nikt ich nie ubezpieczał, ani nie dostarczył swojej siły do ich siły. A ich siła nie była w stanie przeciwstawić się niczemu. Próbowali się bronić, ale popatrzcie na ten mecz jak na matematyczne równanie. Pojedyncza lufa nigdy nie równa się 5, 6, 7 rozpędzonych luf, bo za jeden swój strzał osamotniony gracz zbierze 5, 6, 7 razy. Cyferki jak na poziomie przedszkola, a ludzie grają, jakby nie dorośli nawet do tego. A grając grupą możemy robić rzeczy brawurowe z dużym wpływem na pole bitwy, lekceważyć przeciwnika, bo nigdy nie zada nam tak szybko obrażeń, aby nas wyłączyć, bo nasze lufy zgniotą ich wspólnym łączonym DPM-em i koniec. Nie ma już nic więcej, co mogliby zrobić poza pojedynczymi strzałami i udaniem się do garażu, bo przewaga ilości pozbawia przeciwnika czasu. Kilka luf strzelających naraz daje efekt natychmiast, a osamotnione lufy muszą przeładować, by zadawać ciągle obrażenia. A jako że nie mają czasu, są atakowani zewsząd, nie mają często luksusu, aby doczekać się, aż ich działo będzie mogło oddać kolejny strzał. Nasza drużyna zagrała jednomyślnie, wykonując agresję tak dużą ilością, że przeciwnik mógł nawiązać równowalkę wyłącznie poprzez dostarczenie zbliżonej ilości czołgów w miejsce konfliktu. Nie zrobił tego, grał pojedynczo, oddając nam przewagę, a w tym czasie nie wytworzył żadnego ataku w innym miejscu. Gracze czerwonych stali sobie czekając na nasz ruch, zamiast reagować, stali sobie jak pały do lania i czekali. No i się doczekali. Lanie przyszło tak szybko i w takiej ilości, że od momentu przyłożenia przez nas siły mogli tylko implodować, tak jak stali. Zamiast przegrupować się i pozajmować kluczowe defensywne pozycje, byli w rozproszeniu dosłownie po całej mapie. Dali nam za darmo przewagę, a samemu nie byli w stanie nas zatrzymać, nawet na chwilę i w każdej sekundzie tego meczu poprzez swoje pozycjonowanie i brak reakcji sprowadzili szansę na wygrane do zera. I to prawda, że to bardzo rzadkie, że cały team pojedzie jedną flanką i nakopie wszystkim po drodze, ale to samo prawidło przewagi ilości dotyczy również sytuacji w mniejszej skali, gdy nawet dwa czołgi walczą z jednym. To właśnie strona, która ma więcej luf, posiada w tym momencie więcej siły, a siła wygrywa gry. I dlatego poprzez nauczenie się wytwarzania tej siły, grając w grupie, znacząco wpływamy na szansę wygrania każdego meczu. Mam nadzieję, że dzisiejsza lekcja Wam się podobała i zobaczyliście dzisiaj bardzo ważną rzecz. Powodzenia na randomkach, dzięki za wsparcie i miłe słowa. I pa!